Jak wygląda w Polsce prawo? Prawo do ochrony osób doznających przemocy w rodzinie, przemocy domowej. Prawo w Polsce nie jest najgorsze. Umożliwia chronienie ofiary, tylko problem jest z jego stosowaniem. Często organy, które mają chronić osoby pokrzywdzone, niestety wtórnie je wiktymizują. Ale pamiętajcie o tym, że są organizacje, które mogą Wam pomóc. Jest Krajowe Centrum Kompetencji z infolinią 801 109 801, ale są też różne organizacje. Jest Centrum Praw Kobiet, jest Niebieska Linia, jest wiele innych, które skutecznie potrafią pomóc. Pamiętajcie tylko, żeby się do nich zwrócić, żeby zadzwonić, żeby napisać, na przykład na przemoc@kck.pl. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Jesteśmy po to, żeby Was ratować z zaklętego kręgu przemocy.